No, sąsiad.
Znowu żeś nasrał. Nie masz niczego innego do robienia.
O, chyba ty. Spokojnie. A!
A i
Ile nam za to zapłacą?
masz deski, porasenty.
No, super.
Znowu test na inteligencję. Tu masz i tu masz. Proszę bardzo, przecinaj.
I co mam tu? Wsadzić tam fiuta?
No przecinaj. No dobrze.
O. Eee!
Twoja inteligencja jest równa zeru.
Fajnie. Twoje też. Z duchem twoim. Tej kurwa, muszę to wsadzić. Może nie w dupę, ale do kontaktu. Wej, chodź, chodź, chodź.
No.
No, bierz to.
Czemu?
Nie do, nie do dupy tym razem, ale może do kontaktu wsadzisz, albo sąsiadce w dupę.
No? Czemu? No dobra. Dobra.
A, Laździce. Czyli płytki chyba, ale nie wiem. Wolę. Ale co się kurwa dzieje?
O, moja betoniarka. Au, au! Głowa w betoniarce. Uuu. Fajna piosenka przy budowie. A w krzyżu łupie, kuźwa.
Co ta menda tam robi? Ej, zaczekaj.
Au!
Przecież ty jesteś tępy. Co byś beze mnie zrobił?
Czego?
Chodź, pomogę ci. Poza tym tą betoniarkę trzeba przestawić bliżej. Pomogę ci.
E tam.
Tak. Co trąbisz?
Bo lubię.
Bieremy. No i tutaj. A nie obrazisz się, jeżeli zrobię to? I jeszcze rozjebię ci płytki?
Mm. Coś ty zrobił! No, <laughs> coś ty zrobił.
No i chuja by go szczelił, ale zaczekaj, będę ci jeszcze oblizywał. A tym razem spierdalam.
Kur... Niech no cię tylko dopadnę. Moje płytki, kurde!
Ale, ale spokojnie, przyjechałem z płytkami.
Ja ci zaraz dam. Ja chcę moje płytki.
Proszę bardzo, bier to.
Normalnie bumerang. No i się rozpieprzyło.
Kurwa, ty debilu, cepie. Bier to, trzeba to tak zrobić.
No.
I będę ci podawał.
Podawaj.
Że kurwa łap.
Ziu?
Dobra, to ja idę.
Ziu?
Zajebista zabawa.
Ziu? Bo nie można przejść od razu, no nie?
No nie można, no nie? No, dobra, rozstawimy stylusz.
No. Chodź, pobawimy się jeszcze raz. E, nie chcesz?
Nie, czym się śpieszy na Teleexpress. Więc muszę ci pomóc jakoś szczególnie szybko.
E, tam Teleexpress. Masz w dupie ten twój Teleexpress.
A ja mam w dupie twoje życie.
Deszka i co, jaka zjeżdżalnia?
Tak, też tak sądzę.
Pełnoprawna zjeżdżalnia dla płytek.
Aha.
Bo my jesteśmy zbyt leniwi, sąsiedzie, żeby przejść te parę kroków, ale już nie na tyle leniwi, żeby skonstruować zjeżdżalnię.
Nie, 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 ale słuchaj, słuchaj, po prostu nie ma co. Trzeba było, trzeba było kurwa większy kupić te, tą działkę, to na pewno byśmy nie musieli.
No i coś ty zrobił, no.
Jak ty łapiesz?
Ty rzucać nie umiesz.
Hmm.
Zaczekaj, mam pomysł.
No.
We, wezmę tą śmieszną taczkę, o. Co to są za jakieś te, te młoty różne. Chuje moje dzikie węże, biorę to.
Bum, bum.
No, przycumujemy to tu.
No, masz.
No i dziękuję, sąsiad. I powinno być chyba dobrze, no dobra.
Chyba. Nie chyba, tylko na pewno, bo to ja robiłem. Ja! Co tam kombinujesz?
No trzeba to, o. Te, kurde.
Święte. Serce mi się kraje, jak na siebie patrzę.
Jest dobrze chyba.
Pokaż to. O, dobra, jednak coś żeś wykombinował.
O, proszę bardzo.
No, tylko sąsiad, bo jest problem. Bo to nie leci. Się mnie nie słucha. Bez sensu, weź to popraw.
To spermę nalej. Po prostu. Albo nie, ja na oliwie oliwką. Też to.
No, nadal nie leci.
No ty się jednak cep. Obróć to do góry nogami, idioto jebany.
Do góry nogami to ciebie obracam. Eee, do góry nogami. A, to tak! Sąsiad leci, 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 leci.
No i dobrze. Bier następną.
No, i widzisz, sąsiedzie. Tylko później wiesz że o tym, że te płytki będą ujebane, no nie? No ale to już.
Ech, zesrałem się. Po co ja jadłem tą grochówkę? Kurwa mać. Ale my napierdalamy, sąsiad.
No nie?
No nie?
Cóż za ciekawa.
O kuźwa! No i w dupę trzy.
Ja pierniczę. Trampolinę mogłeś tam zrobić, albo basen jakiś, nie wiem.
Ta, ta, spierdalaj.
Ja nie wiem, jakie te płytki kupujesz, one się tak szybko, szybko rozpieprzają, no.
E, no zobi.
Właśnie widzę. A mówiłem, nie kupuj tego z tego obi. Tysiąc, tysięczny odcinek, kiedy ja ci mówię, że nie kupuj zobi. To ty nie, nie, zobi, zobi, pojedziemy do obi. Chodź, żółty, chodź, do obi pojedziemy.
No bo... Bo mówią, że tak dobrze reklamują. No dawaj.
No. Leci!
I...
Kokaina w nosie, lecimy w samolocie.
Jest! Bardzo dobrze! Sąsiedzie, działa! W końcu nam coś wyszło.
Super!
Znaczy, no. Bier to.
Ui. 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 Ui, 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 ui. Ja pierdolę.
Oj! Kurwa mać, ale mi dupa jebie. Znaczy swędzi.
Mogłeś wreszcie się umyć, chociaż ten jeden dzień na rok.
O! Twoja kosiarka! Z Tesco! Na przecenie był.
Bum, bum. Lubię robić młotkiem wszystko. U, u, e, e, e.
Ja lubię twoją starą robić.
Co ty tam robisz? A nie wiem, czy myślimy o tym samym, sąsiedzie.
Twoja stara. To samo, chyba. Znaczy, jeżeli masz na myśli robienie rurociągu, to chyba tak.
Chyba. A no to, no to tak.
No, nie chcę się przyznać, co naprawdę myślisz. No, myślę, że ten cały wyciąg jest całkiem spoko.
No normalnie ostatnio był wyciąg dla krzoków, teraz jest wyciąg dla płytek.
No i zajebiście. Dobra, no oliwione jest, dobra. Ciągniemy. Wal, wal te pyski. Zatrzymaj to, zatrzymaj!
Jak to, co, co?
Zatrzymaj! No zatrzymaj to!
A. A co się znowu spieprzyło?
He, to, że się urodziłeś.
Wiesz co?
Teraz będę jako do mielenia, kurwa, tego mięsa.
Wow. Sąsiedzie, jakie to ekscytujące jest.
Zawrotne tempo, co nie?
No po prostu.
Ach, aż się... Aż mu stanął.
Wow, mamy.
Dobra, dawaj następne. No czemu nie dajesz następnych?
Bo mi się nie chce i mnie dupa swędzią, siki mam chyba.
Oj, kurwa, wszystkie poszły. A mnie nie, a wszystkie swoje, swoją kasę chcę wydać na...
No i na cholerę mi rozwalałeś te płytki.
No, bieremy to. Na cholerę to ja w ogóle tutaj przychodziłem. Tylko zepsułem sobie dzień. Dobra, zbudujemy pseudo-zamek. Co ty na to?
Okej. Mi to pasuje. Pod warunkiem, że ja ci twój rozwalę, bo mi rozwaliłeś płytki.
No.
No chyba zrobimy wspólny, ale chyba wspólny zrobimy.
Wspólne, no, no i bardzo dobrze. No.
No widzisz, co się dzieje.
Ty, poczekaj sąsiad, bo mi coś brakuje, tak. Flagę Unii Europejskiej.
O.
No i teraz to wygląda zajebiście.
I teraz to jest
A. Kurwa, grochówko.